Witam z tej strony e, Imperialny Skryba, e, a tutaj kolejny odcineczek, jedenasty się dobrze nagrał, czyli dobrze, fajnie. E, to jest zawsze powód do e, uśmiechu na twarzy, tak. E, teraz tak, e, mamy tutaj sześć punktów do wydania. Teraz tak, ja bym chyba ulepszył tego Giacomo. Na trzeci poziom on by po prostu wleciał, bo tutaj mam nadal drugi, no niestety. Ale chyba te dwie rzeczy u niego ulepszę. Jest ten nowy ziomek Battaglia. On ma już podstawowo ulepszony moździerz, czyli zwiększa po prostu atak oblężniczy. To jest jego taka umiejętność, co zawsze działa. Jest tu jeszcze ten ostrzał rozproszony. No i tutaj ataki oblężnicze. I to jest fajne, bo zdobywanie z nim miast jest po prostu konkretne. I teraz tak, ten Battalion i ta węza to są takie jednostki, które one są dobre same w sobie. Co nie? Także skrócony czas wznoszenia budynków, zwiększa atak jednostek oblężniczych. No i to jest fajne nawet. Bohater Vinci w walce używa działa oblężniczego. Tak. Ale ja bym ulepszył sobie Giacomo. Chociaż on by miał trzeci poziom i on by miał trzeci poziom i Węza ma trzeci poziom. Distrucjo nie będę ulepszał, Carliniego nie wiem, Lenorę chyba będę, ale na razie ta eksplozja niebios to jest tylko takie. No i dobra, i co my tu mamy? Hmm, chyba nie mam żadnego miasta, gdzie za dwa punkty mógłbym coś postawić. Wszystko już jest powypełniane. Eee, mam jeszcze tutaj to. Tu by mnie kosztowało czternaście. Ale mogę wcisnąć dwie jednostki takie. Jedną. <laughs> Jedną jednostkę. Tak, ale chyba bym trzeciego niszczyciela powietrznego wziął, nie? No i dobra. Mm. I chyba to mam Maldini, bo ja chciałbym Maldini, zamek Condottieri i może to później tą Sile. Chłop non stop atakuje tutaj, więc mamy spoko sytuację. No i co? Na Maldini, nie? Atakujemy. Każdy metr ziemi daje nam dodatkowe zasoby i przewagę nad przeciwnikiem. Tak, dokładnie. To jest chyba jakaś zwykła mapka? Ta, to jest zwykła mapka. Dobra. Czekajcie, dobra, tych dwóch poślę. Ja nie wiem, czy w ogóle nie pójdziemy od razu tutaj. Bo jak to jest zwykła mapa, to tutaj doży nie powinno być, nie? Dla pewności sobie tutaj rzeczy robimy. Żeby nie było, że potem się pójdzie, zważywi i nic z tego nie będzie. Dobra. Ale nie latajcie razem, no.
Latajcie gdzie indziej. Ty sobie tutaj lataj, ty sobie tutaj lataj. Jakieś timonium odkryj, czy coś. No ale nie raz, nie raz. Dobra, tutaj mamy to. Tutaj jeszcze się przyda kolejne postawić. Tutaj cyk. Mówię, tutaj powinien być jakiś taki... No niby doża jest, ale... Chyba nie powinien być on jako bohater ze swoją armią. Przynajmniej w teorii. No tu już sto, bo ja mam takie już tutaj postawione. Ej, kolego, popędza się troszeczkę. Z trzema to już w ogóle by było, nie? Nie wiem, czy... No właśnie, coś tu jest jednak. Dawaj te wybuchowe na miasto. Dobra, miasto nasze. Nie. Nie było aż takiej potrzeby. A ci to skąd są? Czemu oni nie są tego? Czemu to są muszkieterowie, halo? Co tu się stało? Nie wiem, skądś są. E, tu już zajął, kurde paja. Oho, oho. Nie no dobra, ale raczej powinniśmy to ogarnąć. No kurde. Nie no, co, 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 co jak co, ale jednak. Hmm. Te niszczyciele powietrzne robią robotę. Przecież jakbym miał, kurde, trzeciego, to już w ogóle. Zobaczcie, no. <laughs> Dwa niszczyciele, nie? Jeszcze jakby był trzeci jeszcze do, na dokładkę. Na początku gry taki niszczyciel to rozwala, nie? Dobra, ja mogę tutaj.
Ja tutaj, wiecie, stawiam gospodarkę, żeby móc... E, tutaj jeszcze ma wieżę, o jaś. Żeby móc to naprawić zaraz, nie? Dobra, może to wyczyśćmy, bo... Tu ma to. Okej. Tutaj sobie postawię, ale no nie mogę. Dobra. No to się nie... O, tutaj ten moździerz się naprawi. Okej, rać. Tak, rać. Czemu tu się nie ruszasz? Czy jeszcze może za trzydzieści sekund się zbierze te jednostki? Eee! Gościu, uciekaj. O, to fajno, fajno. Od razu tutaj. Ty, ale mechanicznego człowieka mam na drugim poziomie, a tutaj ci przychodzą na trzecim, a ci na pierwszym, nie? Logika. To jeszcze ten jeszcze oddział i będziemy leczyć. Będziemy leczyć. No i dobra, i na miasto, i na miasto. Tutaj mamy to. Oni tu chyba nawet nie mają z czego. Nie, coś jednak mają. Coś tam jednak mieli. No bo tutaj chyba tą kopalnię może... Ale nie, no nie powinni. Chyba że tam zwykłych górników takich posłali. Ale nie, też nie powinni, bo tutaj ci pracują z tego. Nie wiem, czy można tak podjumać miejsce pracy.
Nie wiem, ja to wstawię jako osobny odcinek, ale to było strasznie krótkie, więc ja w jednego dnia wrzucę po prostu te dwa materiały.
Zniszczyliśmy wroga! Dziś zwyciężyliśmy!
Powinny być dwa odcinki jednocześnie. Okej. Też trzeba będzie sprawdzić, czy to się w ogóle ogarnęło, nie? <laughs> Niestety takie, taki mamy klimat. Tutaj znowu dzielnica. Tutaj chyba przemysłowo i to. A tutaj może nie kuśmy losu. Jeszcze się zainteresuję tą dzielnicą. Hmm. Tu kurde by się dwie pałacowe postawiło. Będą zasoby na to, będą zasoby. Dobra, dziewięć tych. No to nie mogę nic ulepszyć. To bym kurde ulepszył. Krążownik powietrzny, nie? No to by było coś. Kolosa mogę opcjonalnie. Czy, czy ja to potrzebuję aż tak? To nie. Kurde, szkoda, że tego mechanicznego człowieka nie mam. Dobra, ale mamy to. No i teraz to kurde, ten zamek Condottieri to powinien być łatwy. Trzeci, poziom trzeci. Może ja to wezmę, no zamek Condottieri to będzie dobre. Dobra. Widzimy się w kolejnym odcinku. Na razie i cześć.